Dzień dobry, minęła godzina 12. Przemysław Tychmanowicz, witam w kolejnym programie Prosto z parkietu. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, co dzieje się na rynkach, bo dzieje się naprawdę bardzo dużo. A moim Państwa gościem jest pan Emil Łobodziński, doradca inwestycyjny w Domu Maklerskim PKO BP. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Emilu, tak jak powiedziałem na początku, na rynkach ostatnio dzieje się bardzo dużo, jest bardzo nerwowa atmosfera. W ostatnich dniach mieliśmy do czynienia z bardzo mocnymi spadkami zarówno w Warszawie, jak również na rynku amerykańskim. Dzisiaj co prawda jest zielono, ale pytanie o to, czy ta przecena na rynkach to tylko korekta, czy może już poważniejsze problemy, jest chyba jak najbardziej aktualne. Jak pan to widzi?
No, <clears throat> powiem tak. Teoretycznie wakacje mamy i powinniśmy odpoczywać i w zasadzie nie powinno się za wiele dziać na rynkach, tak zupełnie oczywiście humorystycznie. No a tak naprawdę w te wakacje to muszę przyznać, że inwestorzy nudzić się naprawdę nie mogą. Zaczynając już od czerwca, tak, czyli tego jakby złagodzenia kolejnego Fedu, poprzez finalną decyzję na koniec lipca tak naprawdę, która w sumie okazała się nie do końca być taka, jak się rynki spodziewały i już to zapoczątkowało no, gdzieś tą pierwszą falę spadków.
Mhm.
No a generalnie no, prezydent Stanów Zjednoczonych dołożył swoje i tak naprawdę to jego właśnie ta zapowiedź nałożenia kolejnych ceł na chińskie towary, no to jest coś, co spowodowało zdecydowanie te ostatnie spadki. No bo no umówmy się, to nie jest dobra informacja, tak? No jakby ani dla gospodarki światowej, ani dla indeksów akcyjnych to naprawdę nie jest dobra wiadomość. Tym bardziej, że no jakby te rozmowy handlowe widać, że one gdzieś tam oczywiście trwają, ale to jest takie przeciąganie liny, tak?
Mhm.
No między jednym a drugim. I chyba wszystko wskazuje na to, że tak jak w zasadzie od samego początku trochę można było się spodziewać, że to prędko się nie skończy, tak? Znaczy finalnie pewnie dla obu stron, dla wszystkich byłoby lepiej, gdyby to porozumienie było, natomiast tam jest tyle interesów różnych, że osiągnięcie tego porozumienia łatwe nie będzie, no i to po prostu trwa, tak? No i myślę, że jeszcze nieraz będziemy mieli taki moment, kiedy będzie trochę złagodzenia tego sporu, trochę zaostrzenia. No, morał na dzień dzisiejszy jest taki, że faktycznie widzieliśmy ostatnio dynamiczne spadki, chociaż powiedziałbym, że oczywiście jakby atmosfera zrobiła się bardziej nerwowa, ale jeśli chodzi o te spadki, to też może tak do końca nie bądźmy całkiem pesymistyczni, no bo jak popatrzymy sobie na, nie wiem, S&P 500, to S&P 500 od ostatniego szczytu spadł o 5%, mniej więcej, tak?
Mhm.
No to nie jest jakaś katastrofa, tak? No to jakby oczywiście dynamika tych spadków i to jak one wyglądały faktycznie, no nie jakby no gdzieś trudno może, żeby napawało optymizmem, ale no na razie skala spadku, mówmy się, nie jest jakaś wielce, wielce duża i mieści się, bym powiedział, w takiej normalnej, zwykłej korekcie w trendzie. Oczywiście rynek generalnie, to już widać, że i od początku roku, i w zasadzie od zeszłego roku jest taki dość nerwowy, tak? Czyli nawet jak mamy nowy szczyt czy na Nasdaqu, czy na S&P, no to za chwilę coś się dzieje i wracamy pod, tak? No i szczerze mówiąc, wcale bym się nie zdziwił, gdyby ta nerwowość jeszcze dalej na rynku trwała, a na pewno myślę, że no w najbliższych, nie wiem, tygodniu, dwóch, trzech, no to myślę, że jak najbardziej tak, no bo no, żeby rynki się uspokoiły, no to tak naprawdę musielibyśmy dostać jakąś informację pod tytułem, że nie wiem, jednak się jednak rozmawiają, jednak w jakiś sposób próbują się dogadywać.
Mhm. No mieliśmy taką informację.
No, mieliśmy, chociaż na razie tak większość informacji jest raczej taka, że tak obie strony dość tak twardo po swojej stronie barykady stoją i tutaj z tym porozumieniem no to łatwo pewnie nie będzie.
No właśnie, ale czy w kwestii tego porozumienia może mieć wpływ to, że zbliżają się wybory w Stanach Zjednoczonych? Przecież Donald Trump musi mieć świadomość tego, że jeżeli gospodarka będzie hamować, to jego szanse na reelekcję zapewne zmaleją.
Oczywiście, że tak i myślę, że no, prezydent Stanów Zjednoczonych to doskonale wie. No, znaczy ja w ogóle myślę, że on nie jest w zupełnie najciekawszej <laughs> sytuacji w tym momencie, bo no, on musi wyważyć, tak? On z jednej strony oczywiście chce być twardy, no bo chce się pokazać jako ten, który dba i walczy i to jakby jest zrozumiałe, no ale z drugiej strony no też nie może, mówiąc kolokwialnie, przegiąć, tak?
Mhm.
No bo tutaj też to jakby finalnie obróci się przeciwko gospodarce i przeciwko niemu, więc to takie, muszę przyznać, nie jest łatwe zadanie.
Mhm. W kontekście Donalda Trumpa mówi się jeszcze, że to jest też taka gra z rezerwą federalną. Amerykański prezydent wyraźnie daje do zrozumienia, że polityka, jaką prowadzi Fed, nie za bardzo mu się podoba. Tak delikatnie oczywiście mówiąc, bo tutaj padają dużo mocniejsze słowa z jego strony.
No tak, i tak naprawdę i tak paradoksalnie trochę, tak? No po ostatniej decyzji Fedu, gdzie oczywiście była obniżka, ale była taka zapowiedź, że w sumie to nie jest długi cykl, tylko taka dostosowanie powiedzmy do warunków rynkowych, co generalnie no tak spowodowało, że ten dolar zamiast się osłabić, to wręcz się umocnił właśnie.
Mhm. Się umocni.
No to wypowiedź jakby tutaj, czy groźba nałożenia tych ceł, no to też nie jest coś, co wpływa na osłabienie dolara, tylko wręcz odwrotnie, tak? No bo jakby inwestorzy się boją, więc uciekają do bezpiecznych aktywów, czyli dolar, złoto, tak?
Mhm.
No bo tak naprawdę to widać, że dolar, złoto, obligacje, w zasadzie te trzy rzeczy. No więc tutaj oczywiście jest to presja na Fed i myślę, że ta presja jest w tym momencie bardzo duża.
Mhm.
I to widać tak samo po zachowaniach no już części innych banków centralnych, gdzie one oczywiście nie są pod aż taką presją, ale też widać, że tam no, ten cykl łagodzenia jednak jest.
Mhm. Co musi się stać, aby faktycznie optymizm powrócił na rynki? Czy to jest właśnie ta kwestia wojny handlowej, uspokojenie tych nastrojów, czy może właśnie banki centralne, gdyby na przykład Fed zdecydował się na kolejną obniżkę albo na przykład zasygnalizował rozpoczęcie cyklu obniżek?
Znaczy ja myślę, że to trochę zależy, w jakim horyzoncie w ogóle patrzymy, tak?
Mhm.
No bo <clears throat> w takim krótkim horyzoncie to jeżeli wyjdzie Fed i powie dobrze, no to będzie kolejna obniżka, to pewnie rynki się ucieszą. No ale tak z drugiej strony można sobie zadać pytanie, no dobrze, no ale dlaczego te obniżki stóp są, tak? No jakby trochę są dlatego, że generalnie gospodarka jest jakby zwalniająca, tak? Więc no w takiej perspektywie długoterminowej to wcale aż na taki plus nie musi wyglądać. Ja myślę, że zdecydowanie w tej perspektywie dłuższej ważniejsze jest to, co się będzie działo właśnie na linii Stany-Chiny, no bo to jest no coś, co zdecydowanie bardziej będzie wpływało i na gospodarkę Stanów, i w ogóle całego świata, i Europy też. No i tutaj my też nie jesteśmy od tego niestety całkiem uniezależnieni.
Oczywiście wiadomo, że Niemcy no, jakby cierpią na tym najbardziej. My na razie jako kraj do tej pory byliśmy odporni, chociaż no, te ostatnie dane a propos przemysłu naszego to już takie trochę stawiające znak zapytania, taki mały chociaż, tak, jak to z tą naszą odpornością jest.
Mhm. Mhm. Mając na uwadze te wszystkie czynniki, wierzy pan, że w tym roku są możliwe nowe szczyty na Wall Street?
No, przekornie powiedziałbym, że wszystko jest możliwe i wcale bym się aż tak nie zdziwił, gdybyśmy nie zobaczyli kolejnego szczytu. Natomiast to, czego raczej bym się spodziewał, to na pewno dużej zmienności. Czyli nawet jeżeli nowy szczyt gdzieś miałby być, to myślę, że no, musimy się nastawić na to, że to nie będzie takie ładne, jakby ładne pójście do góry po sznureczku, tylko no, raczej będzie to niestety zmienność.
Mhm. No dobrze, teraz skupmy się na naszym rynku. Co właściwie z warszawską giełdą? Wiadomo, że przespaliśmy hossę, tą chociażby amerykańską, natomiast kiedy Amerykanie spadają, my również spadamy. Co nas czeka?
No nasza giełda, i to już od dłuższego czasu, jest ogólnie słabsza niż rynki rozwinięte, a w szczególności niż na przykład S&P 500, to bez dwóch zdań. No powiem tak, no, z jednej strony sytuacja gospodarcza u nas oczywiście jest bardzo dobra, natomiast no, jeżeli patrzymy, nie wiem, na największe spółki, no to tutaj nie możemy uciec od tego, co się dzieje właśnie za granicą i co się dzieje w kontekście rynków wschodzących, no bo jednak jakby nie było, jesteśmy postrzegani no, przez pryzmat rynków wschodzących.
Mhm.
No a generalnie to, co się dzieje na rynki wschodzące, nie działa dobrze, tak? No to ewidentnie widać, więc tutaj tak z punktu widzenia zagranicy troszeczkę mamy pod górkę. Trzeba też sobie jasno powiedzieć, że na przykład wyniki za pierwszy kwartał tego roku też były niespecjalne, więc nawet jeżeli ktoś, powiedzmy, tak trochę odstawia to, co dzieje się za granicą, a patrzy tylko to, co się dzieje w kraju, no to ten pierwszy kwartał to taki nie za specjalny. W drugim kwartale, no jesteśmy teraz w sezonie już w zasadzie publikacji wyników, ten drugi kwartał wydaje nam się, że na pewno już będzie lepszy niż pierwszy, ale tu też szału nie będzie. Tak naprawdę dopiero druga połowa roku wydaje nam się tak, że tutaj jak będziemy sobie patrzyli na dynamiki rok do roku, no to tu już powinno być lepiej.
2020. To wychodzi na to, że trzeba omijać warszawską giełdę.
Nie, tak bym nie powiedział. Nie, absolutnie nie. Właśnie nie, właśnie wręcz odwrotnie. Powiedziałem tak, że zagrożeniem dla naszej giełdy jest to, co dzieje się za granicą.
Mhm.
Natomiast to, co jest, wydaje mi się, bardzo dużą szansą, to jest właśnie ta oczekiwana poprawa wyników. No bo po jakby naprawdę dosyć słabych, powiedzmy, w pierwszym kwartale, no to trzeci, czwarty kwartał powinien być lepszy. I z kolei nam się wydaje, że trzeci kwartał, jak tak patrzymy, no to pomimo tych zawirowań teraz, które mamy i to, że pewnie do końca miesiąca no może być jakoś tak nerwowo, no to na cały trzeci kwartał to wydaje nam się, że warto jednak na polskie spółki patrzeć. No bo ze względu właśnie na tą poprawę wyników, czy na wyceny niektórych spółek, no to po prostu warto.
Mhm. A macie branże, sektory, które szczególnie preferujecie albo te, które szczególnie unikacie? Właśnie w kontekście chociażby wynikowym?
No to tak, to powiem tak, chyba najbardziej takim przez nas w tym momencie na plus wyróżnionym sektorem są banki. I tutaj przede wszystkim to, że Wzrost zysków w bankach, który liczymy, że będzie, on z różnych względów będzie. No i to wydaje nam się, że to jest coś, co powinno tutaj te kursy banków pociągnąć do góry. No a z drugiej strony, no jak to się mówi, nie ma hossy na naszej giełdzie bez banków, tak?
Bez banku.
No więc jakby żeby mówić o jakichś wzrostach silniejszych u nas, no to te banki muszą faktycznie się zachowywać lepiej w sensie kursu. No i wydaje nam się, że absolutnie mają na to szansę. Oczywiście wiadomo, że nie wiem, jak mówimy o bankach tych zaangażowanych w kredyty frankowe, tak, no to w tym momencie one są oczywiście pod presją. No ale to jest jakby kilka banków, a są jeszcze pozostałe, gdzie to zaangażowanie jest albo zerowe, albo bardzo niewielkie, więc zresztą nawet te banki niektóre frankowe, to wydaje nam się, że po tych spadkach to i tak jakby to już dużo jest w cenie.
Tak. Mhm.
<laughs>
A sektory, których lepiej unikać?
Powiem tak, nie mamy jednego sektora, którego byśmy tak jakoś bardzo wyraźnie radzili unikać, natomiast na pewno ostrożnie ze spółkami przemysłowymi.
Mhm.
No to jest taki, tylko tu bardziej patrząc spółka po spółce, ale faktycznie tu jest, czy jest, może być no delikatny problem, tak?
Mhm.
No bo niestety jeżeli ta gospodarka za granicą, Niemcy, tak, zwalniają, u nas ten przemysł też się tak zachowuje, no jak się zachowuje, no to wydaje nam się, że tutaj mogą być jakieś takie no, nie za dobre niespodzianki.
Czyli z tego, co pan mówi, to lepiej teraz kierować swój wzrok w kierunku dużych spółek, a nie średnich i małych.
Tak, tak. To jest coś, co generalnie podtrzymujemy już od wielu, wielu miesięcy. Czasami na przekór rynkowi, czasami zgodnie z nim, ale generalnie no, cały czas trzymamy się tej wersji, że w tym otoczeniu, jakie mamy, tak, czyli tych rosnących kosztów płacy, tego, że przełożenie rosnących kosztów na ceny towarów nie jest takie proste, jak się okazuje, no to cały czas wydaje nam się, że jednak te spółki duże, czy powiedzmy część średnich, no, mają szansę zdecydowanie lepiej się zachowywać niż te małe. Oczywiście, no, powiedzmy sobie jasno, część z małych spółek jest bardzo tania, jak popatrzymy, nie wiem, na wskaźniki, to jak najbardziej tak, no ale jeżeli patrzymy tak jakby grupowo, tak, no to zdecydowanie raczej duże niż małe.
Mhm. Czyli wychodzi na to, że jeżeli już nawet szukamy wśród małych i średnich, to przede wszystkim selekcja, selekcja, jeszcze raz selekcja.
O, zdecydowanie tak, absolutnie tak.
Panie Emilu, to jeszcze ostatnie pytanie. Przed nami także w Polsce wybory parlamentarne. Czy one w ogóle mogą odcisnąć jakieś piętno na rynku?
Znaczy, szczerze mówiąc, no na razie patrząc po sondażach, no to raczej jest sprawa dosyć jasna, więc wydaje mi się, że żeby to w ogóle miało wpływ na rynek, to musiałaby się jakaś bardzo duża niespodzianka stać. Więc wydaje mi się, że na razie to nie jest czynnik, który gdzieś tam byłby mocno brany pod uwagę. Na ten moment myślę, że to, co inwestorów bardziej może gdzieś tam interesować, no to chociażby ta kolejne zmiany w indeksie MSCI-owym, tak?
Mhm.
No to jest coś, co jakby w maju wpływało na nasz rynek dość mocno, tak?
A teraz mamy kolejną.
Teraz mamy kolejną, ten wpływ już będzie mniejszy niż ten majowy oczywiście, ale no to też jest coś, na co zwłaszcza inwestorzy zagraniczni na przykład no jednak będą zwracać uwagę.
Mhm. Czyli co, polski rynek, jeżeli już, to od września?
Myślę, że tak.
<laughs> Panie Emilu, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem pan Emil Łobodziński, doradca inwestycyjny w domu maklerskim PKO BP. Kolejny program prosto z parkietu oczywiście jutro godzina 12, a jeszcze dzisiaj o godzinie 13 Rzecz o Prawie.